Dobra, pytanie numer 1. Czy twój dziadek to Jarosław Kaczyński? No myślałem, że to się nie wyda, ale teraz mnie macie. Tak naprawdę cała moja kariera w nieruchomościach wzięła się właśnie stąd. To jest naprawdę taki mój sposób na to, żeby kupować nieruchomości w niższej cenie, że po prostu dostaję te wszystkie nieruchomości prosto z Warszawy. Ludzie są przekupywani, żebym ja mógł te nieruchomości kupować. I tak naprawdę to wszystko dzięki właśnie tutaj więzom krwi z Jarosławem Kaczyńskim. Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj troszeczkę niestandardowy format. Jakiś czas temu poprosiliśmy Was o to, żebyście zadawali Wam pytania, na które ja mam odpowiedzieć. Pytania mogły być z zakresu nieruchomości, biznesu czy mojego życia osobistego. I dzisiaj na te pytania będę odpowiadał. W ramach ciekawostki Wam powiem, że Przemek te pytania przygotował mi ich nie pokazując, więc teraz jest pierwszy raz, kiedy ta kartka ujrzy właściwie światło dzienne. Zobaczyłem na razie tylko jedno pytanie, pierwsze z góry, już się zacząłem trochę śmiać, więc myślę, że możemy zaczynać. Zapraszam Was do oglądania tego odcinka.
Śląskie Mieszkania. Zainwestuj w mieszkanie z o połowę wyższą rentownością niż przeciętne lokale na wynajem. Odwiedź śląskiemieszkania.pl. Jeśli wolisz nauczyć się samodzielnie inwestować w nieruchomości, zobacz ofertę szkoleń na szymonkaczynski.pl.
Więc pytanie numer 1. Czy Twój dziadek to Jarosław Kaczyński? Nie. Tyle chyba wystarczy, żebym tutaj powiedział. Nie kojarzę, żebym miał jakiekolwiek powiązanie z Jarosławem Kaczyńskim, czy też z innymi jego bliskimi. Jest to po prostu tutaj zbieżność nazwisk, chyba że gdzieś tam ileś pokoleń wstecz. Kto wie, wszyscy najprawdopodobniej pochodzimy od tego samego przodka bardzo, bardzo dawno temu. Pytanie numer 2. Najważniejsza porada dla początkującego pośrednika nieruchomości. Moim zdaniem to po prostu wyjść na rynek, zacząć działać, skupić się na kilku różnych rzeczach, czyli nie ograniczać się na przykład do rynku wtórnego, próbować z rynku pierwotnego, nawiązać współpracę z deweloperami, sprzedawać mieszkania, które tam są, dodawać dużo ogłoszeń i starać się spróbować każdej rzeczy po trochu, czyli wynajmów, rynek pierwotny, rynek wtórny, po prostu dodawać ogłoszenia, nie poddawać się, bo te początki są bardzo ciężkie, być wytrwałym i po czasie sukces powinien tutaj zdecydowanie przyjść, obserwować też lepszych od siebie i uczyć się między innymi z takiego kanału jak ten, nie szczędzić na swoim szkoleniu. To takie moje rady. Pytanie numer 3. O, tu widzę, jest trochę dłużej. Cześć Szymon, zainspirowałeś mnie jakiś miesiąc temu branżą nieruchomości i flipami. Obejrzałem praktycznie każdy filmik, w tym filmik, gdzie opowiadałeś o swoich początkach, będąc pośrednikiem. Sam w zeszłym tygodniu stałem właśnie takim pośrednikiem, by głównie zebrać wiedzę o tej branży i stąd moje pytanie do Ciebie. Jaką doradziłbyś mi ścieżkę na najbliższe kilka miesięcy w kierunku Twojej dzisiejszej pozycji, zakładając, że mam kapitał na rozpoczęcie flipów? Mam już na ten moment dużą wiedzę, lecz tak jak wspomniałem, zostałem pośrednikiem, by się edukować i czy zaczynać oglądać mieszkania i myśleć nad pierwszym flipem, czy jeszcze pozostać przy samym pośrednictwie. Pozdro dla Ciebie i trzymam kciuki na kolejne sukcesy. Dzięki bardzo za te pozdrowienia na samym końcu. Moim zdaniem Trochę bym nabrał, myślę, więcej pokory co do tego, że masz już dużą wiedzę. Jeżeli dopiero wszedłeś w rynek, zobaczyłeś filmy, masz na pewno jakąś wiedzę teoretyczną, ale często osoby wchodzą na rynek i praktyka potrafi ich nieźle zweryfikować. Nie powinieneś moim zdaniem na pewno teraz się ograniczać na zasadzie, żeby czy być pośrednikiem, czy robić flipy. Spróbuj i tego, i tego. Ważne, żeby Twoje pieniądze, jeżeli masz kapitał, ważne, żeby ten kapitał pracował. Nieważne, czy jesteś właśnie pośrednikiem, czy jesteś programistą, informatykiem, dowolnie pieniądze zawsze powinny pracować i na siebie zarabiać. To jest taka moja główna zasada. Jeżeli chodzi o pośrednictwo, to po prostu uczestnicz w tym rynku. Chodź na spotkania, zbieraj doświadczenia, rozmawiaj z ludźmi, a sam przy okazji na pewno trafisz okazję, gdzie będziesz w stanie ten swój kapitał wykorzystać. Jeżeli Ty na przykład jeszcze nie czujesz się wystarczająco mocno, żeby kupić mieszkanie, chociaż powiedziałeś, że tą wiedzę masz, więc myślę, że już jesteś w stanie przeanalizować rynek, wejdź na przykład kimś współpracę 50 na 50, wyłóż pieniądze, żeby Twoje pieniądze pracowały, ale zdecydowanie wchodź tutaj w ten rynek, zaczynaj działać, szukaj mieszkania, które możesz kupić, a na przykład jeżeli go nie kupisz, to zaproponuj, że możesz tą osobę obsłużyć jako pośrednik, no i idź do przodu, doświadczenie daje, najwięcej doświadczenia daje Ci po prostu działanie. Dalej, pytanie numer 4. Jakie jest Twoje podejście do inwestycji typu flip na pierwotnym przy harmonogramach 20-80 z terminem dwuletnim na budowę? Zakładając, że deweloper nie upadnie, czy to zawsze może być dobry deal? Wiem mniej więcej, jak to wygląda. Powiem tak, jeżeli jesteśmy w stanie pakietowo kupić jakieś mieszkania w takim korzystnym harmonogramie, to korzystamy z dźwigni czasowej, z dźwigni finansowej. Nasz system finansowy jest tak zbudowany, że mamy inflację, cały czas mamy dodruk pieniądza, bardzo duży deficyt budżetowy jest też zaplanowany na przyszły rok, prawie 300 miliardów złotych, więc jeżeli teraz na przykład wpłacacie tylko 10 czy 20% deweloperowi, inwestycja będzie oddana za 2 lata i deweloper najprawdopodobniej będzie podnosił ceny w trakcie, no to zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli mieszkanie zdrożeje o 20%, to Wy zarabiacie 100% wartości, więc bardzo ciężko jest to samo powtórzyć w zwykłym flipie, bo byście musieli na przykład kupić mieszkanie za 300 tysięcy, sprzedać je za 600. Tutaj możecie zarezerwować mieszkanie, dając 10 czy 20% i Wasz zysk jest podnoszony bardzo dużą dźwignią, bo rośnie cała wartość mieszkania, a nie tylko wartość Waszego wkładu. Co do samego harmonogramu, no nie macie tutaj żadnej pewności, że nieruchomości pójdą w górę. Trzeba też to oczywiście sobie gdzieś tam analizować. Trzeba być ostrożnym, trzeba pamiętać, że niektórzy deweloperzy po prostu też próbują dawać takie oferty, żeby właśnie fliperzy od nich te nieruchomości kupili. Też jesteście wtedy zobowiązani, żeby za to mieszkanie zapłacić. Podpisujecie umowę deweloperską i też po tych 2 latach za to mieszkanie trzeba będzie wykupić, jeżeli nie znajdziecie nowego nabywcy. Pamiętajcie też o ograniczeniu ilości cesji, pamiętajcie tak samo, żeby sobie w takiej umowie na przykład zostawić zapis, że deweloper wyraża zgodę na rozwiązanie takiej umowy i wskazanie przez Was nowego nabywcy, który to od Was odkupi. Natomiast model, myślę, bardzo fajny. Widzę wiele plusów rynku pierwotnego, jak przede wszystkim jakaś standaryzacja, nowy fajny produkt. Trochę to jest jak z samochodami, pomimo tego, że jest to droższe, dużo osób chce mieć nowy samochód z salonu. Ja osobiście wolę rynek wtórny, bo tu mamy dużo Dużo większą możliwość do kreowania wartości, dużo większą możliwość do jakby przebicia tej ceny. Natomiast no, na rynku pierwotnym niewątpliwie jest to łatwiej tu zrobić produkt premium, w którym klient docelowy się po prostu zakocha. Więc też jestem na tak z takimi inwestycjami i też się w takich inwestycjach często udzielam. Pytanie numer 5. Dzień dobry, mam takie pytanie. Pracuję za granicą, zarabiam w euro, ale za około rok planuję wrócić do Polski. Chciałbym wziąć kredyt na mieszkanie, najlepiej do końca roku. Jak rozumiem, mogę wziąć kredyt w polskim banku, czy tylko w walucie euro? Ale co jak już wrócę do Polski, będę zarabiał w złotówkach. Czy taki kredyt jest bardzo nieopłacalny, czy to jest to samo, bo potem po prostu zmienią mi euro na PLN po obecnym kursie? Z tego, co ja się orientuję, nawet jeżeli zarabiasz w euro, możesz wciąż wziąć kredyt w złotówkach, natomiast niektóre banki mają takie rozwiązanie w swojej ofercie. Najlepiej jest raczej brać kredyt w walucie, w której się zarabia, żeby nie być tutaj stratnym na żadnej różnicy kursowej, bo pamiętajmy, że ten kurs się zmienia. Natomiast najlepszym rozwiązaniem byłoby udanie się po prostu do doradcy kredytowego, który przedstawi całkowitą ofertę, wszelkiego rodzaju plusy, minusy i wybierze dla Ciebie te banki, które rzeczywiście są korzystne. Ale z tego, co kojarzę, to my przerabialiśmy takie sytuacje, że kupowały osoby u nas nieruchomości, które pracowały na przykład w Niemczech i kupowały to na kredyt w złotówkach, więc niektóre banki taką możliwość dopuszczają, no i wtedy cały czas masz ten kredyt w złotówkach. No tylko pamiętaj, zarabiasz w euro, jeżeli kurs euro by spadł, no to mniej po prostu zarabiasz względem tego, ile wynosi Twoje zadłużenie. Pytanie numer 6. Na co zwrócić uwagę przy kupnie mieszkania na wynajem? O tym mógłby powstać zupełnie osobny film. I tutaj mamy kilka najważniejszych rzeczy, według których ja doradzam moim inwestorom. To jest przede wszystkim na samym początku nie chciałbym, żeby to mój inwestor na przykład sam sobie wybierał nieruchomość na wynajem, tylko ja wolę zbadać jego potrzeby i ogólnie rozmowę zaczynam od tego, czy jego nieruchomość ma być nastawiona na bardzo wysoką stopę zwrotu, bo wtedy najlepiej sprawdzi się gotowiec inwestycyjny, wielopak inwestycyjny, czy też mieszkanie wynajęte na pokoje, które bardzo dobrze zarabia, ale jest mniej płynne. Jeżeli ktoś by chciał je w przyszłości sprzedać, może być z tym jakiś problem, może to trwać po prostu dłużej, bo jest to produkt stricte nastawiony na inwestora, a jednak znaczna część ludzi na rynku kupuje nieruchomości po to, żeby jakby no na własne cele mieszkaniowe lub ewentualnie takie zwykłe mieszkanie. Ludzie często boją się takich tworów, jak jest na przykład dwupak, trzypak czy pięciopak inwestycyjny, mimo tego, że dają one zarobić naprawdę bardzo fajnie, czasem nawet kilkadziesiąt procent więcej niż standardowe mieszkanie. Kolejną rzeczą jest płynność, czyli oczywiście jak szybko takie mieszkanie jesteśmy w stanie sprzedać, bo pamiętajmy, że jakiekolwiek zmiany podatków, zmiany przepisów mogą spowodować, że te nieruchomości będziemy chcieli po prostu sprzedać. No to bardzo płynne są małe mieszkania, czyli kawalerki, mieszkania dwupokojowe, zazwyczaj w dobrych lokalizacjach, bo tam jednak ludzie chcą kupować. Natomiast nie bójcie się też kupować nieruchomości w mniejszych miastach, byle rzeczywiście unikać takiej całkowitej patologii. To znaczy mieszkanie nie musi być idealne, Ale dobrze, jak jednak też w nim wszystko nie jest nie tak, czyli nie jest na niskim parterze, w starej kamienicy, bez ogrzewania i tak dalej, i tak dalej. Zresztą sprzedaży nie powinno być problemów, jest to oczywiście zawsze też kwestia ceny. Kolejne pytanie, numer 7. Flipy na spółkę z o.o. czy JDG? Moim zdaniem to zależy. Jeżeli zaczynacie dopiero swoją przygodę z flipami, wybrałbym tutaj jednoosobową działalność gospodarczą, żeby zobaczyć, czy Wam się to w ogóle podoba. Spółka jest fajnym tworem, spółka jest tworem, który umożliwia fajne optymalizacje podatkowe, bo płacimy tego podatku tutaj znacznie mniej, nie mamy składki zdrowotnej. Natomiast spółka, założenie spółki, prowadzenie spółki czy zamknięcie spółki są to dużo bardziej długotrwałe i kosztowne procesy, więc spółkę dopiero bym otwierał przy jakimś większym kapitale, kiedy już wiecie, że na przykład 8-10 tych flipów jesteście w stanie w ciągu takiego roku zrobić. No i liczycie, że to, co zaoszczędzacie na podatkach, jest dla Was korzystniejsze niż to, ile kosztuje Was prowadzenie takiej spółki w skali roku, no bo księgowość jest oczywiście w takiej sytuacji droższa. Czy uważasz, że czeka nas duży kryzys gospodarczy w 2025-2026 roku? Przyznam szczerze, że gdzieś tam jak obserwuję wskaźniki, natomiast nie jestem tu żadnym ekspertem, jeżeli o to chodzi. I naprawdę przeraża mnie to, co się dzieje z naszym państwem, to przeraża mnie ogólnie to, co się dzieje z Unią Europejską. Te wszystkie normy, które są nam od pewnego czasu wtłaczane, jesteśmy chyba krajem, w którym pojawiło się najwięcej nowych podatków w przeciągu ostatnich 10-15 lat. Płacimy podatek od wszystkiego, mamy coraz wyższe ceny energii, stajemy się po prostu niesamowicie niekonkurencyjni. Wiele branż zostało poddanych niesamowitej presji cenowej, mianowicie rosną koszty zatrudnienia pracowników, rośnie minimalna krajowa, rosną koszty energii. Często przedsiębiorcy są jeszcze dobijani podatkami od nieruchomości, wszelkiego rodzaju innymi składkami, gdzie presja na to, żeby utrzymywali ceny, jest wciąż bardzo, bardzo duża i widzę, że wiele firm po prostu nie daje rady. Sam widzę, ile my mamy kosztów, o których nikt na pierwszy rzut oka by nie pomyślał, typu sam podatek od nieruchomości, który płacimy tylko i wyłącznie za naszą siedzibę, to jest 5000 zł miesięcznie. Nie mówiąc o kosztach energii, samochodach, leasingach, pracownikach, jest tego naprawdę cała masa i wiem, że wiele osób nie da rady. I też to w sumie chyba poniekąd rozumiem, bo to jest ciężkie jakby życie w takim jakby stresie i pod taką presją i uważam, że biorąc pod uwagę to, co się dzieje, może nas czekać naprawdę solidny kryzys, bo mam wrażenie, że jakby to brzydko określić, niektórym trochę się w dupach poprzewracało i każdy oczekuje niesamowitych zysków obecnie, często za nic. A niestety jest tak, że jeżeli na rynku rządzi chciwość i ludzie pożyczają pieniądze na 20%, na 30%, każdy by chciał mieć taką stopę zwrotu tylko za pożyczenie kapitału, to kiedyś się kończy, bo to staje się takie trochę bardzo nierynkowe. Ludzie się przyzwyczaili, że można w dużym stopniu zarabiać pasywnie bardzo duże pieniądze i też mi się wydaje, że to rzeczywiście może tworzyć pewnego rodzaju taką bańkę na wielu rynkach, więc tu byłbym bardzo, bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o te inwestycje i tak myślę, że rzeczywiście może nas czekać spory kryzys, ale ma na to wpływ wiele rzeczy. Zależy, jak się zachowają koszty energii, zależy, czy będziemy mieć obniżone stopy procentowe. Wydaje mi się, że w przyszłym roku te stopy będą musiały zostać obniżone, bo jeżeli nie, to będzie to po prostu oznaczało dla wielu firm koniec.
Bo przy tak wysokich stopach procentowych, zresztą to widać już, czy to branża budowlana, czy to jakby branże gdzieś tam przemysłowe nie będą w stanie po prostu obsługiwać swojego długu, nie mówiąc o tym, że chcąc teraz w Europie spełniać te wszystkie normy emisji, płacić nowe podatki, stajemy się po prostu całkowicie niekonkurencyjni względem przemysłu na przykład chińskiego. Jak przejść z jednego na kilka flipów naraz instrukcją krok po kroku? No i kiedy wyniki konkursu? W konkursie możecie jeszcze cały czas brać udział. Wyniki konkursu podamy w przyszłym tygodniu podczas kolejnego filmu, który będzie tutaj emitowany. A jeżeli chodzi o odpowiedź na główne pytanie, czyli jak przejść z jednego na kilka flipów, no to trzeba tutaj się skupić na kilku rzeczach i zależy od tego, gdzie są Twoje problemy. Mianowicie, żeby robić flipa, potrzebujemy oczywiście kapitału, potrzebujemy nieruchomości w okazyjnej cenie i potrzebujemy zasobów ludzkich. Więc pytanie, czego nam tutaj brakuje? Czy jesteś osobą, która ma kapitał, ale na przykład nie ma nieruchomości dostępnej poniżej ceny rynkowej i zasoby ludzkie, no możesz ewentualnie zastąpić to swoją pracą. Myślę, że do momentu, jeżeli będziesz chciał robić 5, 6, 7, 8 flipów jednocześnie, jeszcze można to w jakiś sposób ogarnąć własną pracą, potem już rzeczywiście trzeba budować do tego zespół. Co jest potrzebne? No przede wszystkim trzeba, jeżeli omówię może każdy z tych schematów po kolei. Jeżeli potrzebujesz zasobów ludzkich, to w pierwszej kolejności musisz określić, jak wygląda Twoja praca, żeby być w stanie przekazać to kolejnej osobie, żeby ona była w stanie podejmować te same lub podobne decyzje co Ty w oparciu o czynniki, które będzie gdzieś tam odbierać, czyli jakie wybrać materiały, jak dokładnie wygląda proces remontu, rozpisać na przykład Excela, skąd bierzemy materiały, jakie materiały bierzemy, żeby po prostu nie popełniać głupich błędów, a takie błędy niestety przy skalowaniu bardzo często się zdarzają. Jeżeli chodzi o brak nieruchomości, no to tutaj dobrze jest nawiązać współpracę z sourcerami i nawet powiedziałbym szczerze, że lepiej się współpracuje będąc dużym graczem, bo jest się wtedy konkretnym, tych okazji rzeczywiście trafia więcej, oni też to lubią, można naprawdę fajnie to gdzieś tam zagospodarować. W dalszej części, jak widzą, że bierzesz jedną nieruchomość, dają ci teraz drugą, trzecią, to naprawdę jest fajna droga do współpracy. No i trzeba też samemu rzeczywiście ten rynek śledzić. Przynajmniej jeżeli już masz zbudowane zasoby ludzkie i wciąż zajmujesz się pozyskami, to warto codziennie poświęcać trochę czasu, żeby poprzeglądać sobie nowe oferty, w wolnych chwilach też je przeglądać, jeździć na te nieruchomości, kupować lub zacząć interesować się większymi budynkami. W moim przypadku to był naprawdę ogromny skok, zmiana podejścia, gdzie zacząłem brać całe budynki zamiast skupiać się na pojedynczych mieszkaniach. Niesamowita ulga pod kątem logistycznym, po to, żeby po prostu robić te produkty w jednym miejscu. Bardzo, bardzo to pomaga w ułożeniu całego procesu, ogranicza koszty logistyczne związane z jeżdżeniem, zamówieniami materiałów, bo wszystko może być zrobione w jednym miejscu. No jeżeli chodzi o braki kapitałowe, no to tutaj potrzebujemy zdecydowanie inwestorów, kredytów lub kapitału zewnętrznego po to, żeby te transakcje po prostu robić. Nie jest to łatwe do ułożenia i uważam, że robienie flipów jest w miarę proste.
Zrobienie firmy, która robi flipy, już ma dużo, dużo więcej schodów, bo każdy produkt jest tutaj inny. Ciężko jest nam coś tutaj ustandaryzować, bo każde mieszkanie jest inne, w każdym musimy robić inny układ. Być może też dobrym rozwiązaniem będzie dojście do 5-7 transakcji jednocześnie i po prostu robienie to samemu, bo wcale nie jest powiedziane, że jak potem przeskoczysz na przykład na 15 transakcji jednocześnie, to że będziesz zarabiać więcej, bo często jest tak, że niestety ta skala w jakiś sposób zabija marżę. Natomiast rozwój w tych trzech poszczególnych rzeczach, czyli zasoby ludzkie, kapitał i dostęp do nieruchomości w okazyjnej cenie. W zależności od tego, jaki problem musisz rozwiązać, czego Ci brakuje, musisz w tym kierunku pójść. No zdecydowanie tutaj, z tego co ja widzę, najwięcej osób ma z dostępem do nieruchomości w okazyjnej cenie, ale tych nieruchomości jest cała masa, kwestia relacji z sourcerami, pośrednikami, ulotkowania czy też sprawdzania internetu. Kolejne pytanie, co z cenami nieruchomości w najbliższym półroczu? Bardzo dobre pytanie. No moim zdaniem na chwilę obecną ceny gdzieś tam stoją w miejscu i nie przewiduję tutaj jakichś zarówno większych zysków, być może nawet delikatne spadki w niektórych miejscach. No i też jest coś chyba, o czym mówiłem już w sumie w zeszłym roku się tego spodziewałem, tylko wszedł wtedy ten program Bezpieczny Kredyt 2%, który ten rynek niesamowicie zaczął stymulować. Długofalowo no, myślę, że ceny będą rosły też ze względu na to, że mamy znowu taki duży deficyt. Pamiętajcie, że te pieniądze skądś się będą musiały wziąć, więc pewnie trzeba je będzie wydrukować. Jeżeli wydrukujemy pieniądze, znowu wszystko podrożeje. Ludzie często pytają się, kiedy bańka na rynku nieruchomości pęknie. To ja się zapytam, wyobraźcie sobie teraz, że wychodzicie w jakiejś fabryce i mówicie ludziom, jest bańka na waszych wynagrodzeniach, zarabiacie już 3,5 tysiąca złotych miesięcznie na rękę, a niedawno zarabialiście jeszcze 2200 złotych. To jest bańka i trzeba z tego zrezygnować, więc od jutra będziecie zarabiać dwukrotnie mniej. Podobne podejście ma wiele osób na rynku nieruchomości i nikt nie zwraca uwagi na to, że wszystko, co jest wokół nas, podrożało, a jest to spowodowane tym, jak wygląda nasz system, który jest oparty na wiecznym zadłużeniu do druku, ale jeżeli ktoś zobaczy, jak to wygląda, można też to wykorzystać tak jak my, czyli kupować nieruchomości na przykład na dźwigni finansowej, które potem najemcy spłacają, wartość naszych aktywów rośnie i my budujemy po prostu swój majątek w bardzo, bardzo fajny sposób. Aha, no właśnie, co z tymi cenami? Więc ja raczej uważam, że ceny powinny stać w miejscu, ale jest też szansa na jakieś przeceny. Może miejscowo delikatne wzrosty. Nie spodziewałbym się żadnych na pewno szokujących wzrostów, takie jak były w zeszłym roku. Raczej bym oscylował, że to wszystko w ciągu roku będzie gdzieś oscylować w granicy od minus 5 do plus 5% w takiej amplitudzie. Jakich narzędzi używasz do analizy nieruchomości pod kątem flipa? Ja korzystam z programu Sonar Home. Tam sobie sprawdzam wartość nieruchomości i do tego sobie jeszcze analizuję, jakie są ceny nieruchomości wystawionych w danej okolicy, żeby mieć po prostu porównanie do tego, jaki produkt, ile kosztuje produkt, który będzie porównywalny do mojego. Określam sobie wtedy stan mieszkania, wartość wyposażenia, tak żeby być w stanie się gdzieś tam w te widełki wstrzelić. I wiem, za ile mogę kupić mieszkanie, bo liczę sobie koszt remontu i inne koszty, które też uczestniczą w takiej transakcji. Ile potrzeba kapitału, żeby zrobić 10 tysięcy złotych netto miesięcznie z najmu? No tak, 10 złotych netto miesięcznie, czyli tu mamy niecałe 11 tysięcy złotych. Musiałyby takie mieszkania rzeczywiście zarabiać kwoty odstępnego. Powiem tak, jeżeli by pójść w takie najbardziej agresywne nieruchomości, to myślę, że jesteśmy w stanie już tutaj osiągnąć mniej więcej taką stopę zwrotu w okolicach 1 100 000, 1 200 000 złotych. Można też oczywiście się zakredytować tutaj, tak? I wtedy to będzie jeszcze korzystniejsze. Natomiast jeżeli by wziąć takie standardowe mieszkania, czyli kawalerki czy mieszkania dwupokojowe, to myślę, że około 1,5 miliona, czy może nawet 1 600 000 i wtedy jesteśmy w stanie spokojnie wykręcić taką stopę zwrotu na czysto już dla inwestora. Oczywiście o ile kupimy to w dobrym mieście, tak? Bo zakładam, że w Gdańsku, w Warszawie takie stopy zwrotu są raczej nieosiągalne. Jak ocenia Pan aktualny rynek nieruchomości pod kątem flipów, co nas czeka w przyszłości? Flipy dalej się robią. Ja zawsze tłumaczę ludziom, że rynek nieruchomości to nie jest tak, że nagle, wiecie, jest hamulec i po prostu on się zatrzymuje. Rynek cały czas funkcjonuje. Jakby tych transakcji rzeczywiście jest mniej, natomiast był taki moment, że tych transakcji było bardzo dużo, kiedy mieliśmy bezpieczny kredyt 2%, potem te wartości, ilości transakcji zaczęły gdzieś tam spadać. No i widzimy teraz po statystykach, że jest bardzo dużo ogłoszeń i mieszkania cały czas się sprzedają, natomiast uważam, że trzeba się czymś wyróżnić. Nie są to czasy, gdzie można mieszkanie dać w bardzo wysokiej cenie i ludzie się o nie zabijają. Raczej są to czasy, gdzie ludzie oczekują jakiejś promocji lub fajnie zrobionego mieszkania w dobrym standardzie, które po prostu będzie w jakiś sposób się na tym rynku wyróżniało. Więc jestem zwolennikiem tego, żeby oczywiście zadbać o standard mieszkania, zadbać o to właśnie, jak to wygląda i tym się starać wyróżnić właśnie pośród potencjalnych kupujących. Mamy tutaj wtedy największe szanse na to, że zrobimy tą transakcję w fajny sposób. No, co uważam z rynkiem? Uważam, że długofalowo nieruchomości dalej będą szły w górę, natomiast niewykluczone, że czeka nas jakaś tam korekta po tym programie, który wszedł. Pamiętajmy też, że w przyszłym roku są wybory prezydenckie, więc nie zdziwię się, jeżeli w przyszłym roku wejdzie jakiś nowy projekt, który znowu da nam tanie kredyty, tylko po to, żeby przekonać ludzi do jednej z partii, które ten kredyt po prostu wprowadzi. Dalej mamy pytanie numer 14. Flip domu, na co zwrócić uwagę? No, domy różnią się już znacznie od mieszkania. Domy są produktami już, gdzie trzeba przede wszystkim dużo większą uwagę przyłożyć do tego, jak je rzeczywiście robimy, co tam dokładnie robimy. Jeżeli chodzi o dom, no to przede wszystkim powinniśmy już zacząć oceniać takie rzeczy jak fundamenty, piwnice, izolację pionową takiego budynku i też wszystkie koszty, które musimy włożyć na przykład w naprawę dachu, czy też jego wymianę, zrobienie właśnie elewacji, ewentualną wymianę okien, czyli coś, co często, jeżeli kupujemy mieszkanie w bloku, jest poza naszym szeregiem zainteresowań. Tutaj już trzeba na to zwrócić uwagę, tak samo jak wykonanie także jakiegoś remontu, może remont to nie jest dobre słowo, ale zagospodarowanie jakiegoś ogródka, podjazdu, wykostkowanie, że ten remont może być po prostu tutaj dużo, dużo droższy. Często wiąże się też to z zmianą sposobu ogrzewania, właśnie z zrobieniem takiej izolacji pionowej, Czy też sprawdzeniem stanu konstrukcyjnego takiego budynku. To są takie rzeczy, które w domach czy kamienicach są podstawą. Sprawdzenie stanu stropów, no bo wtedy już my bezpośrednio za to odpowiadamy. Jeżeli byłyby problemy ze stropem w spółdzielni, no to jest to kwestia, jakby spółdzielnia jest za to odpowiedzialna, żeby nam to naprawić, natomiast tutaj w domu jest to już nasz własny obowiązek, więc tych rzeczy trzeba sprawdzić więcej. Warto sobie wziąć czy to konstruktora, czy kogoś, kto nam po prostu będzie w stanie z tym wszystkim pomóc. No i trzeba zdecydowanie też przewidzieć większy budżet, natomiast też jestem zdania, że jeżeli taki dom się zrobi w miarę fajny sposób, to można na nim dobrze zarobić, ale znam wiele osób, które nie doszacowały zupełnie kosztów, które są potrzebne na remont domu i często okazało się, że opłacałoby się wybudować nowy, niż po prostu robić taki stary, robić taki, że tak powiem, reanimację trupa. Okazywało się, że po prostu taki zabieg kosztował znacznie więcej niż wybudowanie nowego. I ostatnie pytanie. Czy są jeszcze wielopaki kawalerek, na których można zarobić 10% najmu w skali roku? Tak, jak najbardziej. Teraz nawet taki wielopak sprzedajemy, cały czas też przyjmujemy zamówienia na takie wielopaki. Przyznam szczerze, na chwilę obecną inwestorzy wykupili bardzo dużo takich nieruchomości, co mnie cieszy, ale jeżeli macie ochotę zainwestować w nieruchomości z wysoką stopą zwrotu, zachęcam Was do kontaktu. Przygotowujemy takie mieszkania, zarządzamy nimi, wynajmujemy. Często inwestorzy nawet nie widzą swoich mieszkań, które przygotowujemy i właśnie cieszą się takim bezpiecznym, comiesięcznym zyskiem z takich nieruchomości. To już tyle w tym odcinku. 15 pytań. Dajcie znać, co o tym myślicie. Starałem się, no jak najbardziej spontanicznie, zresztą teraz dopiero zobaczyłem te pytania. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego, w jaki sposób tutaj to rozwinąłem. Dajcie też znać, czy w ogóle podobał Wam się taki format odcinka i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie.